Cześć, nazywam się Mateusz Widuch, od pięciu lat podróżuję na motocyklu. Od trzech lat wspólnie z przyjaciółmi organizujemy festiwal filmów motocyklowych The Art of Ride. Będąc w tym wyjątkowym miejscu, chciałem Was zaprosić na kolejny projekt, jakim jest Motour. Motour to program motoryzacyjno-podróżniczy. Każdy z odcinków będzie się składał z trzech części: motocykl, samochód i podróż. Co ważne, nie będziemy testować pojazdów, nie będziemy mówić Wam, co jest lepsze, co jest gorsze. Będziemy natomiast opowiadać o miłości, pasji człowieka do motoryzacji. Przed nami pierwszy odcinek, w którym opowiemy o klubie Full Manetas Vespa Gang i o ich zwariowanej miłości do skutera Vespa. Będzie o pasji do klasycznych samochodów i o ich renowacji. I na sam koniec perełka tego odcinka, czyli motocyklowa podróż do Indii, do Ladakhu w Himalaje. Gorąco zapraszam, bawcie się dobrze, zaczynamy.
I'm not superstitious, this is just the way it is. All those flowers blinded you, you don't know where to go.
Zgodnie z zapowiedzią e, widzimy się dzisiaj z klubem, gangiem Full Manetas Vespa Gang. Jesteśmy w bardzo magicznym miejscu w, e, na Nikiszowcu. Z nami są reprezentanci klubu. Skąd się wziął pomysł na, na klub Full Manetas Vespa Gang i skąd się, skąd się wzięła nazwa?
Klub powstał trzy lata temu w trakcie takiego spontanicznego wyjazdu na Jurę Krakowsko-Częstochowską.
Nazwa wzięła się z tego, że większość z, z uczestników tego wyjazdu przyjechała pięćdziesiątkami. No i żeby pokonać ten dystans, po prostu przez półtorej godziny wisieli na manetce do oporu, żeby pokonać tą ilość kilometrów. Na dodatek jeszcze jeden pojazd się zepsuł od kolegi Adama i, i był na holu, więc pięćdziesiątka holowała pięćdziesiątkę, więc non stop jechali na full manecie. I jakoś tak się nam to przykleiło już po, po, po troszeczkę dłuższym biesiadowaniu.
Klub jest to po prostu grupa przyjaciół, którzy się spotykają. To nie jest, to nie jest tak, że
Na garażu głównie.
I w piwnicach.
ktoś przychodzi się, nie wiem, wpisuje, płaci składkę, takie rzeczy to nie ma. Jesteśmy po prostu grupą, grupą znajomych, którzy y, gdzieś tam na jakichś imprezach innych chciała po prostu pokazać, że jesteśmy jakąś jednością. I może właśnie dlatego nazywam to gangiem, nie klubem, bo to, to nie ma członkostwa, nie ma składek, tak jak mówiłem, legitymacji. Jest to wszystko tak na, na dziko, nie na wariacko.
Wbrew pozorom nie jest ich dużo na polskich drogach. Opowiedzcie mi proszę, w, na czym polega jego fenomen.
Fenomen, wydaje mi się, że bierze się stąd, że był to pierwszy tego typu pojazd, yy, skuter w takim kształcie. Po drugiej wojnie światowej koncern Piaggio, który się wcześniej zajmował między innymi branżą lotniczą. Skończył się popyt na samoloty. Po wojnie wypuszczone Włochy potrzebowały jakiegoś taniego środku transportu dla ludzi i na podstawie doświadczeń tam w przemyśle lotniczym inżynierowie zbudowali taki pojazd, który czerpie też sporo właśnie z konstrukcji samolotów, jak na przykład przednie zawieszenie to jest takie typowo samolotowe, jednostronny wahacz ściągniony. Pewnie wielu ludzi, którzy, nie wiem, modele składał, bo oglądało kiedyś jakieś starsze samoloty, to rozpozna ten, ten mechanizm. Sprawdziło się, bo było to tanie.
W jaki to, w jaki to, w jaki to było latach?
To było zaraz po wojnie, czterdziesty szósty, czterdziesty ósmy chyba coś takiego.
czterdziesty ósmy, czterdziesty szósty albo czterdziesty ósmy.
Przyjęło się, coraz to nowe modele powstawały, coraz to nowe.
Jaka była cena wtedy w tej, tej Vespy? To, to było dla każdego człowieka, czy trzeba było...
Tak. No nie jesteśmy ci w stanie powiedzieć, bo to mhm. oczywiście było w jakichś lirach.
Ale były tanie.
Tanie były, tak?
Były dostępne dla każdego. Każdy szary pracownik mógł sobie coś takiego, w przeciwieństwie do samochodu na przykład, których po pierwsze były drogie, po drugie nie było, mógł sobie zafundować.
Generalnie pierwsza Vespa miała dziewięćdziesiąt osiem centymetrów tylko i trzy biegi, natomiast czasem w zależności od klasy, w jaką celował koncern, to się zmieniało i od, pozostało od pięćdziesiątek aż po, jeżeli tutaj mówimy o klasycznych skuterach, to największym seryjnie produkowanym była dwusetka. To P X dwieście to była największa Vespa już taka docelowo, która była wyprodukowana z manualnym silnikiem. Są jeszcze współczesne, automatyczne i największa pojemność jest G T S trzysta.
Powiedzcie mi, jak wygląda z niezawodnością ee, Vespy?
Jak sobie kto przygotuje, tak jeździ.
<laughs> Tak jeździ. <laughs>
No.
Jak zrobisz remont, tak będziesz jeździł, no.
Czy generalnie to jest sprzęt bardzo prosty, bo skomplikowany jego nie jest, jakieś astronomiczne części są bardzo dobrej jakości, są dostępne i bez problemu można sobie z tym poradzić.
Vespy nasze mają w przedziale od czterdziestu do dwudziestu lat, bo, bo młodsze raczej nie są, same klasyki i bez problemu dotarły w tym roku chociażby do Pragi. Także nie, nie ma najmniejszego kłopotu z tym. Zresztą radzimy sobie sami we własnym zakresie, tu w gronie przyjaciół pomagamy sobie zawsze, ktoś, zawsze ktoś coś pomoże, jeden drugiemu da część, pozamieniamy się i wszystkie jeżdżą, także albo coś dorobi, tak jest, różne patenty, wynalazki koledzy stosują.
Albo coś dorobi.
Sprawdzają się jedne bardziej, drugie mniej.
Trzeba uważać, bo jest masa złomu, po prostu, który nie jest warty swoich pieniędzy. No tak jak z samochodem, no jak się kupuje samochód, to, to raczej iść z kimś, kto się trochę na tym zna przynajmniej.
Czasem ktoś sprzedaje Vespę w bardzo dobrym stanie, w śmiesznej cenie, ponieważ nie wie, co to jest. A czasami po prostu złom, naprawdę złom na kółkach kosztuje astronomiczne pieniądze, bo ktoś myśli, że to jest Vespa i w tym momencie już są pieniądze, po prostu bardzo zawyżona jest ta kwota. Prawda jest taka, że w granicach trzech tysięcy można zacząć myśleć o pojeździe, który rokuje jakieś nadzieje na dalszą eksploatację. Myślę, że odrobina własnej pracy i kolejne trzy tysiące spokojnie pozwalają stworzyć pojazd niezawodny, jeżdżący.
Ten sprzęt do podróżowania jest bardzo wygodny, no jak y, zależy, wiesz, jaki to ma po, po, potrzebę komfortu, nie? Jeden pojedzie gdzieś maluchem i powie, że było super, a inny pojedzie gdzieś Mercedesem i powie, że go plecy bolą, nie? Czy wiesz, pewna część ciała yy, boli, ale jak się przejedzie czterysta kilometrów i dojedzie się na miejsce bez żadnej awarii, wstajesz i wiesz, momentalnie to wszystko przechodzi i no taka, taka podróż to, to może być podróż życia, nie? To jest, wiesz, jeden weekend, a, a masz wrażenie, że to trwało tydzień, nie?
Jak wygląda kultura Vespy w, na świecie? Bo wydaje mi się, że obserwując was, że ta miłość i pasja do Vespy w Polsce jest dużo większa, aniżeli na przykład jest we Włoszech. Jest tak?
No myślę, że jest na odwrót akurat, ze względu na dostępność, ilość użytkowników, bo użytkownicy dzielą się na pasjonatów i na konsumentów, to znaczy jedni ludzie traktują Vespę jako zwykłe narzędzie pracy, dojazdu z punktu A do punktu B, a ludzie nam podobni znowu traktują ten pojazd jako wyjątkowy, więc poprzez charakter, czy to zabytkowy, czy unikalny, jeżdżą, spotykają się na zlotach i naprawdę są ogromne zloty, gdzie spotyka się, no, w Polsce na zlocie to chyba rekord był około osiemdziesięciu osób, osiemdziesięciu użytkowników, natomiast we Włoszech czy w tym roku w Chorwacji było około pięciu tysięcy skuterów, więc to jest naprawdę ogromna rzesza ludzi.
Mhm. Mhm.
Biorąc pod uwagę, że na jeden skuter mogą wejść statystycznie dwie osoby, daje nam to dziesięć tysięcy osób, tak? Więc to nie możemy się porównywać i zjeżdżają się z całej, z całej Europy, to do, do zaprzyjaźnionych naszych Czechów, których bardzo serdecznie pozdrawiamy z tego miejsca. E, przyjeżdża około dwustu osób na zlot. Najdalej miał e, jeden użytkownik z Hiszpanii, dojechał aż sam.
No, myśmy przyjechali z, z Polski, więc mieliśmy troszeczkę bliżej niż on, ale ze względu na liczebność osób dostaliśmy w sumie zaszczytne pierwsze miejsce jako najlepszy klub na tym zlocie.
Powiedzcie mi, e, ostatnio się spotkałem z takim człowiekiem, który restauruje klasyczne samochody. Powiedział mi, że kupuje jeden, odnawia go, zakochuje się w nim, ale potem musi kupić drugi, trzeci, czwarty, piąty, że na jednym się nie kończy. Czy u was jest podobnie?
No, jak najbardziej. <laughs> To jest tylko choroba, która postępuje coraz to głębiej i ciężko ją sobie zwalczyć, no ale na szczęście mamy pojemne garaże. Da się zawsze upchnąć.
Trzeba to sobie powiedzieć, nie? Że jak ktoś chce kupić klasyczną Vespę, to niech się przygotuje na to, że to jest tak jak z tatuażami, nie?
Na cztery.
Zrobisz sobie jeden i, i za chwilę chcesz zrobić drugi, nie?
Czyli trzeba mieć pojemny, pojemny garaż i wyrozumiałą partnerkę.
No, jak najbardziej.
Wyrozumiałą partnerkę przede wszystkim. <laughs>
Dobra chłopaki, dzięki za spotkanie.
Dziękujemy również.
Dzięki. Pora na część samochodową, w której w, skupimy się na klasycznych, starych samochodach. Wyobraźcie sobie, że w centrum Katowic e, znaleźliśmy tych oto dwóch panów, e, którzy są miłośnikami w, i pasjonatami starych, starych samochodów. Proszę mi powiedzieć, skąd się wziął pomysł i z, skąd e, idea na zajmowanie się klasycznymi w, samochodami?
Więc stare samochody, przyszła taka chęć na, na to, jak żeśmy kiedyś byli na, w, wokół zlotu starych samochodów i tak razem wszyscy pomyśleliśmy, że może zrobimy sobie też może jakieś auto i tak temat się zaczął. No i tak rozpowiadałem między kolegami, że chciałbym sobie kupić jakiś starszy samochód i rozmawiałem z kolegą, który bardzo często jeździł wcześniej do Anglii. Wypowiedział się w ten sposób, że on okej, widział takie fajne stare auto w Anglii, jak chce, mogę się z nim zabrać, nie będę miał tam żadnych kosztów, nic, z nim pojadę, mi pokaże. I wyjechaliśmy do tej Anglii, tam zawiózł mnie, patrzę, wiezie do salonu Rolls Royce'a. Oczywiście nie z przodu, tylko z tyłu. Patrzę, stoi Rolls Royce Silver Shadow jedynka z siedemdziesiątego drugiego roku w krzakach. No i tak trochę sceptycznie do tego podchodziłem. Kolega natomiast poprosił tam pana z tego salonu. No, gościu przyszedł z kluczami. No i pokazał mi ten samochód, ten i takie pytanie zaskakujące tego mężczyzny było takie, czy to auto zapali, nie? Tak spojrzał na mnie, mówi, jasne, że zapali, nie? No przyniósł akumulator, nalał benzyny, trochę pokręcił, no auto zapaliło. I mówię, to jeszcze jak wyjedzie z tych krzaków, to ja go biorę, nie?
A on, gościu, <laughs> wsiadł do auta, odpalił go ponownie, biegł i wyjechał z tych krzaków. No i tak się stałem właścicielem Rolls Royce'a. Załatwiłem wszystkie dokumenty, włącznie z rejestracją na zabytek. No i zacząłem renowację tego samochodu, która trwała do roku. Jeżdżąc na zloty, no to tak słuchało się tych ludzi, którzy są zainteresowani tymi pojazdami. No i taka myśl do głowy przychodzi, żeby kupić sobie jakieś następne auto. No i następne auto był to Zaporożec, bo jadąc w Chorzowie na osiedlu, patrzę, stoi Zaporożec, zardzewiały, ale ładny, prosty, kompletny. No to wziąłem, zatrzymałem się, wróciłem się pod, te, pod ten samochód. Zacząłem wydzwaniać po klatce schodowej, czy ktoś nie zna właściciela tego samochodu. No i znalazłem tego właściciela i dogadałem się z nim, no i zakupiłem ten samochód. Zaczęliśmy tą renowację od podstaw, czyli rozbieranie, pomocy blacharzy, lakierników, potem znowu żeśmy to składali razem i no, efekt widać teraz tu na tych zdjęciach.
W przypadku starych samochodów jest tak, że jak kupi się pierwszy samochód, to potem nie można się powstrzymać przed tym, żeby nie kupić drugiego, trzeciego, czy, czy tak jest rzeczywiście?
No, w większości ludzi tak jest, jak tak rozmawiamy z tymi kolegami na tych zlotach. Każdy nie chce zakończyć na, na jednym samochodzie, tylko sobie myśli, że kupi znowu coś, coś tam zrobi. To jest spędzanie wolnych chwil w garażu. Coś trzeba robić w życiu, no a nie są to jakieś tam poważne roboty, które zabierają pięć sześć lat.
Czyli tak, Mercedes, yy,
Potem, znaczy po Rolls Royce był Zaporożec, potem była Skoda, a na samym końcu był Mercedes i potem Maluszek.
Zaporożec. Mhm. Mhm.
Nie? Tak to było.
E, Okej, o Mercedesie porozmawialiśmy, zobaczmy sobie w, teraz Skodę
No, Skoda, Skoda jest z siedemdziesiątego szóstego roku, S sto L, jest to silnik o pojemności tysiąca, czterdzieści dwa, czterdzieści dwa konie. Mówią tak samo, że też robili je na czterdzieści pięć koni. Jest to samochód po pierwszym właścicielu, ma przejechane od nowości dziewiętnaście tysięcy kilometrów i praktycznie mówiąc jest w osiemdziesięciu pięciu procentach oryginał lakier i w ogóle cały samochód. No.
i Zaporożec.
Zaporożec jest to auto produkcji radzieckiej, gdzie dzisiaj ludzie nie za bardzo wiedzą, co to jest za auto, z, może z pana rocznika nawet.
Z czego to wynika? Z...
No, że, że wyginęły, bardzo szybko wyginęły te Zaporożce, a przede wszystkim te z tymi wlotami.
Aha.
tak zwanymi uszami, bo one dość długo były produkowane, ale już jako nowsze, zmodyfikowane bez tych wlotów powietrza.
Mhm.
Jedne z pierwszych fałek w Polsce, które były, bo jest to silnik V chłodzony powietrzem.
Mhm.
Bardzo głośny.
E, bo silnik jest z tyłu.
Tak.
Dlatego są te wloty.
Tak.
Pomysł na wyprawę motocyklową do Indii, do Ladakhu pojawił się w mojej głowie osiem lat temu, kiedy wspólnie z Leszkiem Cichoniem, moim przyjacielem, podróżowaliśmy po Indiach i po Ladakhu i po Nepalu autobusem i wynajętym jeepem. Będąc w Ladakhu, w Himalajach, pomyśleliśmy, że byłoby wspaniale wrócić w to miejsce na, na motocyklach. Na szczęście marzenie udało się zrealizować osiem lat później. Dokładnie pierwszego sierpnia wyruszyliśmy w motocyklową podróż do Ladakhu. Plan zakładał podróż samolotem do Delhi, tam wypożyczenie motocykli i podróż na północ Indii w rejon Ladakhu i Kaszmiru. W skład ekipy wyprawowej wszedł mój dobry przyjaciel Mirczak, z którym parę lat wcześniej odbyłem podróż motocyklową do Mongolii. Drugim członkiem zespołu był Tomek Gołda.
W trakcie przygotowań do wyprawy podzieliliśmy się obowiązkami. Ja byłem odpowiedzialny za zabezpieczenie medyczne wyprawy. Mircza odpowiedzialny był za znalezienie odpowiedniej wypożyczalni i za wypożyczenie motocykli. Tomek natomiast był odpowiedzialny za zabezpieczenie mechaniczne całej, całej ekspedycji. Traf chciał, że dobry przyjaciel Mirczy mieszkał od paru lat w Delhi i zarekomendował nam wypożyczalnię. Była to wypożyczalnia Laliego. Jak się później okazało, była to jedna z najlepszych wypożyczalni w, w Delhi. Lali przygotował dla nas trzy rodzaje tego samego modelu motocykla. Był to Royal Enfield. Pierwszy model to była Electra, Bullet i Thunderbird. Motocykle były perfekcyjnie przygotowane, każdy był wyposażony w, w nowe klocki, w nowe płyny. Dostaliśmy zestaw części zapasowych. Zostaliśmy również przeszkoleni z zakresu przygotowania i obsługi motocykla.
Yeah.
Okay.
There's a big one and a small one.
Okay. Po całym dniu przygotowań spędzonym w wypożyczalni u Laliego, do szczęścia brakowało nam tylko kasków, ale na szczęście będąc w takiej dzielnicy motoryzacyjnej, sklepów było pod dostatkiem, udaliśmy się do jednego ze sklepów, kupiliśmy kaski.
This is sixteen fifty, one six five zero. one six five zero. Yes, sir. Color, I'll check yeah, whether I have other. Yeah, this is better, sir. This is cert, this is D O T certified, sir. D O T is Department of Transport U S A. This is Indian standard, this is American standard, U S A.
Na koniec całego dnia Lali przygotował dla nas specjalne błogosławieństwo, taką, taką imprezę pożegnalną.
Many gods. Ganesha ji is the most uh, blessed. He is the god who has got the privilege to bless people for happy and safe and uh, all the good occasions in life. Whether it's a journey, whether it's a new house, whether it's a marriage.
Ganesha jest tym, który błogosławi ludziom na różne okoliczności, czy to podróż, czy małżeństwo, więc przyjmijcie błogosławieństwo szczęścia i bezpiecznego pobytu i podróży w Indiach.
Happy and safe journey, and you have a wonderful trip in India. I will be doing prayers in my language, what I have been taught. You will be doing prayers in your heart.
Każdy z nas modli się teraz w swoim sercu, na swój sposób, aby ta podróż była piękna i bezpieczna.
For happy and safe and beautiful trip to India. You will be standing beside your bike, and then we will distribute the sweets after the prayer is over.
Okay.
Następnego dnia w niedzielę rano byliśmy już spakowani, nasze motocykle były perfekcyjnie przygotowane i byliśmy gotowi, by wyruszyć w podróż.
We are lucky because today it's the first sunny day and it's like freaking forty degrees with ninety percent humidity, which is perfect for an expedition like this.
Mamy szczęście, bo dziś jest pierwszy słoneczny dzień. Jest gorąco i wilgotno, coś akurat na ekspedycję jak ta.
Yesterday we, we had the first, uh, ride with the motorcycle.
Wczoraj wybraliśmy się na jazdę próbną.
We did some test driving.
Ruch uliczny w Indiach, a w szczególności w Delhi, to szaleństwo. Z jakiegoś powodu mi to odpowiada.
The traffic here in, in, in India, and I think especially here in New Delhi, it's, it's crazy, but for a reason I like it.
Czuję się jak w domu.
Then <laughs> I, I think that it's, it's somehow how I ride at home, you know. Um, here is our friend Tony, who just got here. He will be our guide to the, the exit of the city.
Nasz przyjaciel Tony będzie naszym przewodnikiem. Wyprowadzi nas z miasta i przygoda się zacznie.
And I'm looking forward for, for this adventure. We've been preparing this
Nie mogę się doczekać. Przygotowywaliśmy się do tego przez pół roku i teraz jesteśmy tutaj gotowi do drogi.
half a year maybe, and now we are here and we are ready.